Cześć. Witam Was dzisiaj z mrocznego lasu. Spaceruję sobie dzisiaj po tym lesie i rozkminiam różnicę pomiędzy strachem a lękiem. Różnicę pomiędzy tymi dwoma emocjami po co? Po to, żeby nauczyć się, jak się oswoić z jedną i z drugą emocją. Strach to jest coś takiego realnego. Wychodzę na przykład na ulicę, przechodzę przez jezdnię i widzę pędzący samochód i się boję. To jest strach. A lęk? Lęk to jest takie wyobrażenie w mojej głowie, które niekoniecznie jest realne. Wcale nie musi być realne. Na przykład powstrzymuje mnie mój lęk przed wyjściem z domu, bo na przykład boję się, że ktoś mnie oceni, jak wyglądam, jak na przykład pójdę między ludzi. Albo boję się na przykład udostępnić jakiegoś posta na Facebooku, bo co inni powiedzą, jak mnie zhejtują i tak dalej, i tak dalej. Albo na przykład nie idę na e, imprezę, na urodziny cioci, bo boję się zjeść ciastka, bo na pewno przytyję po nim. I teraz e, pracując ze strachem i z lękiem, w pierwszej kolejności ja akceptuję to, że się te emocje we mnie pojawiają. Nawet <laughs> czasem mówię cześć strach albo cześć lęk. Co mi chcecie powiedzieć? O czym to dzisiaj będzie? I zastanawiam się, co mogę z tym zrobić. Jak już się dowiem, bo to jest informacja dla mnie, tak? A strach albo lęk mówi mi. Więc jak się dowiem, uzyskam tą informację, to wtedy się zastanawiam, co zrobić z tym dalej. Czy ktoś mi może pomóc, a na przykład co ja bym poradziła komuś w tej sytuacji, ale na przykład um, gdybym miała czarodziejską różdżkę, co mogłabym zrobić, żeby się pozbyć tych emocji i tak dalej, i tak dalej. Tu nie chodzi o to, żeby się pozbywać strachu i lęku. Trzeba to zaakceptować. Trzeba zaakceptować, że te emocje się pojawiają. Ale sobie umieć też poradzić w życiu, żeby działać pomimo tego, że się czegoś boimy, że przychodzi do nas ta emocja, że nas ściska za gardło. Eee, I umieć z tym żyć. Umieć sobie radzić. Las jest ciemny. Pomimo mojego <laughs> strachu, wcale się tu nic złego nie stało. Nikt mnie nie porwał, Baba Jaga nie wyskoczyła zza krzaków, więc jest okej. No to co? To ćwiczymy odwagę? Zapraszam!